Vertez, witajcie na kolejnym skrzydłowym. Jest Nondoran oczywiście z nami tutaj.
Cześć, cześć.
Słuchajcie, jest, jest akcja, jest akcja. E, otóż on tutaj strzela do mnie, to jest bardzo złe. Ale nie, co chciałem powiedzieć. Słuchajcie, jeśli, jeśli nie będziemy już awansowali, tylko po prostu będziemy sobie tak e, la, latali bez sensu w jakiejś randze, to zrobimy wreszcie te, te głupie challenge, które e, planowaliśmy.
A.
E, miałem kiedyś właśnie odcinek z matchmakinga z, z takim czymś. E, z tym, że po prostu nie będziemy robili, że co rundę, co, co rundę jakaś inna taktyka, tylko po prostu sobie zrobimy taki bajerek, że jakąś taktykę wybieramy taką bekową i będziemy sobie tutaj grali, że tak powiem, e, ca cały meczyk tak, tak o.
Mhm.
To będzie, myślę, że spoko. I będzie beka, o.
Jak najbardziej.
A, zestrzelił mnie.
Cześć, kolego.
Dzień dobry. O ty. <laughs> Idę do niego na chama, tak jak na początku robiliśmy. O nie, to nie zadziała.
No scope.
A, trafił. <laughs> Ty widziałeś to kombo.
Widziałem tylko no scope'a.
<laughs> Nie, to było takie dobre, że szok. A, ammo. Pimp. A. <laughs> Do, do, dobry będzie meczyk, słuchaj.
Dobra. Good luck, have fun.
<laughs> Tak. A z teamem gramy?
I zaczynamy. Nie wiem.
Zaczynamy!
Co zaproponujesz?
To jest, że...
Standard?
Ta! Of course, of course. Zobaczymy, co tam nasi kumple dla nas przygotowali dzisiaj. Dobra, jeden w picie, drugi na sajdzie. Co ty na to? <laughs>
Jestem za. To ja wychylam, dawaj też wychylaj.
No.
I patrz sobie w lewo.
Dobra. Biblioteka. Aj, trafił heada.
Jok! On dostał heada i jeszcze jeden strzał. Został minus dziewięćdziesiąt siedem.
Co, co ty mówisz? <laughs> O nie.
No.
<laughs> Najgorzej.
Bo Glock nie zabija na strzała, no.
Mm. Co, jako jakieś?
Eko push prawo.
Dobra.
O kurde. Yy, kliknę escape.
Nice. Planting. Pewnie z pleców nam będzie. Nie, tu jest na blisko. Słyszał cię.
Oj. Gdzie był? Ty, ja go nie widziałem.
Hmm. On słyszał, jak przebiegasz tam na, na drugą stronę site'u.
Mhm. Ale serio, nie widziałem go. Masakra. <laughs>
Mm.
Ale dobra.
Czemu ja mam mniejszy volume? Dobra.
Nie wiem.
Teraz będziemy wszystko słyszeć. Plancik jest.
To jest.
Kałaszki są. Postaraj się przypilnować tam jednej strony.
Mogę raszować. Spalił tutaj.
Lewą sobie patrzę, bo z prawą palił.
No tutaj spalili i skanuję.
Rzuć tam jakiegoś flasha, jak masz.
Jest tutaj. E, kurde, widzisz na mapie. Biegnę do ciebie, nice. No i nice.
Dobra, git. O, skin, skin, skin.
No i...
Dobrze.
Skin, skin! <laughs> To jest.
Masz kasę, dobra.
Tak. To jest.
Puszuję prawo. E, tam u ciebie. Patrz tam drugą. E.
Mhm. Jest, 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 jest. Dobra. No i git. <laughs> Coś mi dasz? A.
Myślałem, że ten drugi wleci na nas, jak będziemy strzelać w tamtego.
Też tak trochę myślałem, ale chyba się nie zgadali za dobrze.
No.
<laughs>
Dlatego tak się odwracałem do tego smoke'a, bo to w miarę normalne.
No, no, no.
Chodź, słyszymy prawo. Za, za tym jest. To nie.
No i powymiatałeś.
No, git.
<laughs>
A ostatnio trochę pograłem w, C, w C S A, to trochę siada.
No i spoko.
Bo tak wcześniej to tak...
<laughs> Ale w ogóle dzisiaj jesteśmy po całym dniu streamowania w ogóle.
Tak.
Także beczka trochę.
Możecie wiedzieć, kiedy to jest nagrywane.
Dobra, spalił tutaj. Ale w razie W dostał najdzika.
Dobrze?
Nice, tutaj na pewno jeden gdzieś jest.
Może być absurd. Bo on tak lubił sobie podejść.
No, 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 no.
Specjalnie tak mógł rzucić mołotowa, żebyśmy mu nie przebiegli.
Mhm. Ewentualnie mógł...
Jest!
A ty kurde.
Jakie dwieście I Q, wiedziałem.
To dzisiaj nic nie ustrzelę, dobrze tego jednego fraga mam. Ale, ale ja nie narzekam, słuchaj.
No, on... Wczoraj albo przedwczoraj tak dosyć długo pograłem w C S a i...
Ej, no ale ty tak dobrze strzelasz, że awansik będzie, słuchaj, dzisiaj.
<laughs> Pytanie kogo? Kogo awans?
Zafleszował? Jest? Aj, kurde. Ale że trafił?
Wyszedł. Ten tu wyszedł?
On umarł.
No właśnie. Nie wiem, czy ten tu. Chyba tak. Dobra, to nie było najlepsze, ale...
<laughs> Poszło.
Ale zrobiłem, tak?
Ty co ten w ogóle drugi zrobił?
Nie wiem.
Umarł, bo umarł i tyle, nie?
Nie. Nie chcę brać jakiegoś nie miał. Boss. Okej.
Okej. To sobie postrzelałem w tej rundzie?
Ale mi dzisiaj siada.
<laughs> Bez kitu, nie? Halo.
Jak zły normalnie.
<laughs> To nieźle, to nieźle. Dobra, teraz oni będą tutaj puszowali, to, to mam na nadzieję, że coś, coś ustrzelę. <laughs>
Może timeouta powinien wziąć.
No.
O, wziął. To może bądźmy tak dobrzy i mu też weźmiemy. Tak żeby, wiesz, żeby miał czas, tak, żeby miał czas wrócić.
A żeby tamten wrócił? Mhm. No dobra, to ja teraz pauzuję. Dobra, wrócił tamten kolega.
Tak, nie trzeba było nawet brać.
Tak, także nie, nie musieliśmy przedłużać bardziej, także gitarka zobaczymy.
Tego nie musi.
<laughs> Wrócił z <laughs> Ej, wrócił z haksami skonfigurowanymi, nie?
Ja chowam się. O nie. Nawet tak nie mów.
<laughs> Zobaczymy. Wow! Jakim prefire'em dostałem? Dobra, padłem. trzydzieści osiem mu zadałem. Plantuję.
Chyba za szybko powiedziałem, że mi siada.
Eh.
Za samą się.
Mm. Jest, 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 jest.
Aj.
A, trudno.
pięćdziesiąt trzy.
<laughs>
A ciężko tak wychylał z różnych stron i że nie było się wcelować w głowę.
Dobra.
Z różnych, z różnych pozycji, więc nawet nieźle.
Mhm. To co? Eko?
Eko, ja bym zagrał jedno. Chodź, dojedziemy. Tu prawo.
Dobra, z twojej. Dobra, okej.
Powinienem kupić flasha, no ale trudno.
Okay. <laughs> Już z kałachami wylecieli.
No, gdybym miał, gdybym miał flasha, to mogłoby być, być co innego.
To.
Dobra, ale... Nie, Famasa.
Emki czy... Dobra.
Ja Famasa, ale ty jak chcesz, możesz krótko. Ja muszę zagrać jeszcze jakiś granat.
Mhm. Ilu masz?
Jednego.
Mhm.
Przynajmniej jednego widziałem.
Czy możliwe, że za, za apsów wyjdzie, bo mam tutaj zasmokowane. A spróbuj się schować. I dopiero wylecisz, jak, jak, jak mnie by ubił.
Ale ładne tu są pozycje. Czytam książki w bibliotece.
No.
Ojej.
Nice.
Tam jest. Na full flashu, on nie. Jest w bibliotece.
Widziałem, widziałem, widziałem. Jest.
Nice.
Dobra.
Dobrze.
<laughs>
Ładnie.
Wreszcie jakieś fragi.
No, ale ten headzik taki ładny.
Hmm.
To zrobię coś, czego nie będą się spodziewać.
Okej.
Ajej, najdę mi rzucić.
Kurde.
Mówię, najlepsza pozycja. Zawsze najlepsza.
No. <laughs> Galilkę miał.
Dam im trochę szans.
Okej.
Co ty na to?
Okay. Mhm.
Skaucik.
Coś rozkminiają, bo się wcelowałem.
Jeszcze jeden tam ja muszę rzucać.
Mhm.
Możesz się ukryć, możesz się schować.
Nie trzeba.
Już, już myślałem, że przez ścianę.
<laughs> Nie.
Nie, bo jakbyś ty się schował, to on musiał wyjść na mnie.
Uff. No.
Dobra, G G im napiszemy.
Ale stwierdziłem, że lepiej zmienię broń niż przeładuję, nie?
No, no, dobra.
<laughs> O, nice. Dobra, nie spadłem, jest dobrze.
Będzie awans, czy będzie awans? No, po wygranej raczej nie spadnie.
Mm.
Nie ma awansu. <laughs>
Aaaa. <laughs> Silver jeden, co?
Ale jasno-niebieski ten, y, przedmiot dostałem.
Mm.
O,
Dobra, nad-, nadrobiłem trochę tych, <laughs> trochę punktów.
orzeł.
Także, także ładno. No.
Mhm.
I fajnie, i fajnie. Styknie, styknie, taka, taka szybka rundka, bo to naprawdę wieczorem nagrywamy. E, także no, dzięki wielkie za oglądanie, jeśli odcinek wam się podobał, stawcie koniecznie łapeczkę w górę.
No.
Serio myślałem przez chwilę, że skończę ten mecz z jednym fragiem, naprawdę. <laughs> Tym po połowie.
No, trochę na początku mi siadało. Dosyć dobrze.
Tak. Y, y, Rush poleciał, rush, ale się udało nadrobić, także fajnie, <laughs> fajnie. No i dobra, do następnego, na razie i cześć. Jo, jo!
Hejo!
<laughs> Cześć.